Książkomat to prezent producenta tego urządzenia dla słupskiej biblioteki. W 30 skrytkach czytelnicy mieli odbierać zamówione książki, a potem je tam oddawać. Urządzenie stanęło kilkanaście dni temu, zostało już przetestowane, w przyszłym tygodniu miało zacząć funkcjonować. Ale nie zacznie, bo w niedzielę około godziny 1 w nocy nieznany sprawca ukradł panel sterujący i czytnik kodów znajdujący się w centralnej części urządzenia. A bez elektroniki książkomat nie zadziała. Sama szafka ze skrytkami nie została uszkodzona. Obiekt nie był monitorowany, ale biblioteczny system informatyczny zanotował odłączenie komputera z książkomatu od systemu. Straty wstępnie oceniono na kilka, kilkanaście tysięcy złotych. O kradzieży została poinformowana policja. Na szczęście urządzenie było ubezpieczone. Biblioteka wysłała już dokumenty do ubezpieczyciela. Gdy otrzyma odszkodowanie, zakupiony zostanie nowy panel sterujący z czytnikiem kart. Dopiero wtedy książkomat zacznie działać. Nie będzie to jednak wcześniej niż na początku października.